Cześć dziewczyny, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na moich ulubieńców miesiąca marca. Co prawda marzec jeszcze się nie kończy, ale już wielkimi krokami dobiegamy do jego końca. Ja mam tutaj kilka produktów, które chciałabym Wam pokazać, które używałam, do których powróciłam po jakimś czasie. I jedną taką rzecz, z której zbytnio nie jestem zadowolona, ale to na samym końcu. I zacznę może od pierwszej. Będzie to kolorówka, będzie to ta piękna szminka z firmy Rimmel dla Kate, dla Kate Moss, czy Kate Moss ją stworzyła z numerkiem sto jeden i właśnie tą szminkę dzisiaj teraz mam na ustach. Jest to szminka, która dość często właśnie e, powiedzmy bywała na moich ustach, e, ponieważ kolor bardzo właśnie odpowiada mi jej kolor, jest taki e, naturalny, ładny, różowy i za to ją lubię. E, Kolejną rzeczą, do której również powróciłam, e, bo obejrzałam sobie filmik u jednej z dziewczyn i ona sobie właśnie kupiła właśnie to serum, to serum z firmy Loreal Skin Perfection i to jest właśnie dla takiej młodszej, powiedzmy to, skóry, chyba to było pomiędzy dwudziestym piątym a trzydziestym piątym roku życia właśnie. Serum, to jest jeszcze do tego cała linia, jest jeszcze jakiś tam krem, o ile się nie mylę, B B krem, który też również mam, ale ja właśnie się skusiłam na to serum. Serum, ja bym nie powiedziała, że ono jest wydajne, bo patrzcie, z jakie jest użycie, ja je używam, używam i naprawdę jest duże jego zużycie, ale po nim właśnie skóra nadaje, <clears throat> skóra staje się właśnie taka fajna, gładka i jak dla mnie super ono działa. Kolejną rzeczą właśnie zakupiono chyba, już Wam nie powiem, w miesiącu marcu, czy początku jego, jest y, oto ten podkład y, z firmy również Loreal. <clears throat> I podkład jest y, bardzo fajny, właśnie nadaje również y, taką fajną gładkość, uczucie na skórze, y, co mi się bardzo podoba. Jedyny to, tak jak już może wspomniałam właśnie w, z filmikiem z haulem, że ten kolor bardzo wpada w taki, jak dla mnie, w róż, ale on był jaśniejszy niż ten pierwszy, dlatego go wzięłam. No i trochę właśnie przeszkadza mi ten, ten różowy, ton różowy, ale to nie jest jakieś naprawdę takie, no, no nie wiem, nie jest aż takie duże, żebym przestała go używać i dlatego go używam jak najbardziej. Bardzo mi się on podoba, jak mówiłam, uczucie na skórze jest bardzo fajne i długo się utrzymuje, więc to jest plus.
Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, jest to do zmywania, będą to dwie rzeczy do zmywania, powiedzmy, twarzy. Do jednej powróciłam po, więk- po większym, po dłuższym czasie, a druga to jest powiedzmy nowa, ale nie do końca. I zacznę może od tej rzeczy, jest to The Makeup, czy jak to się nazywa. U nas w Holandii jest też ta firma, ale ona niestety robi tylko te waciki właśnie i inny rodzaj emulsji do zmywania, a to zakupiłam w sklepie Action tylko za euro i to pochodzi z Niemiec. Tam również jest ta firma i to jest normalny właśnie do zmywania oczu taki płyn i nie jest on ten dwufazowy, bo jeszcze mam ten dwufazowy, a to jest zwykły i powiem Wam, że ten y, naprawdę jest y, też super, nie zostawia żadnych powłok, y, wszystko się właśnie tak jak y, ma zmywać i no i tak powiedziałabym, że zużycie też jest y, dość trochę, no ale to jest dlatego, że ja codziennie wieczorem zmywam sobie makijaż y, i y, no po prostu używam codziennie, dlatego tak idzie szybko. I drugą rzeczą, do której właśnie powróciłam po dłuższym czasie, jest to mleczko do zmywania z firmy Lancaster. To jest y, do twarzy jak, jak do, i do oczu, do każdego rodzaju skóry, czterysta mililitrów w buteleczce z, z nektarem z lilii i irysa. I taka buteleczka chyba kosztowała mi osiemnaście czy dziewiętnaście euro. Jak widzicie, pojemność jest duża, więc nie jest tak źle. No i co? Zmywa tak jak zmywa, tak jak ma robić, więc jak najbardziej jestem zadowolona i właśnie na przemian, znaczy na przemian, tym właśnie zmywam oczy i też czasami trochę więcej, później dokańczam tym. I jakoś nic mi nie wychodzi potem, ale szczerze Wam powiem, że jeżeli bym używała to mleczko powiedzmy bez tak naprawdę mycia twarzy yy, pod prysznicem i z jakimś tam e, żelami tym, tym i tylko tym bym e, myła, bo już tak robiłam, bo kiedyś jakaś pani w sklepie powiedziała mi, że właśnie nie mogę używać wody, to używając tylko to, nie wiem, czy nie doczyszczam dobrze, czy co i cała skóra mi się zapycha i wychodzą mi takie różne rzeczy i dlatego wciąż używam wody, niby, że mam takie zalecenia, by jej nie używać i to jak najbardziej jak dla mnie się sprawdza. I kolejną rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, będzie to może do ciała. Ja to jestem strasznie leniwa, jeżeli chodzi właśnie o pielęgnację ciała właśnie balsamami. Mam ten balsam z Nivea pod prysznic, z którego jestem strasznie zadowolona, a teraz ostatnio zaczęłam używać z firmy Vaseline i jest to właśnie Spray and Go Body Moisturizer z ko- kokosem, chciałam powiedzieć, z kakałem. No i właśnie jedynie to ten zapach mi przeszkadza, bo ja nie jestem taka za kakaowym zapachem. No ale myślałam, że właśnie jak jest masło kakaowe, to ono jest bardzo nawilżające. Każdy wie, że masło kakaowe jest używane właśnie w jakichś tam lekarstwach, maściach i, i właśnie bardzo fajnie nawilża skórę, więc dlatego wybrałam y, to.
I kolejną rzeczą to będą dwie rzeczy, będą to rzeczy do włosów. Jedną rzecz używam, e, powiedzmy, no nie codziennie, ale tam co drugi, co trzeci dzień, od, od już kilku miesięcy, ale teraz stwierdziłam, że może e, pokazać Wam to, bo jest to dość fajny, dobry produkt i jest to z firmy znowu Loreal, Elnet Satin and, and przepraszam. I jest to y, do spray chroniący nas do dwustu trzy, dwustu trzystu, dwustu trzydziestu stopni yy, przed właśnie stylowaniem włosów, yy, suszarką, prostownicą i tego tam typu rzeczy. No i niby on ma wygładzać yy, na trzy dni nam te włosy i ja go używam, jak mówię, co drugi, trzeci dzień, jak prostuję włosy albo je suszę i właśnie zawsze używam tego produktu i jestem z niego naprawdę zadowolona. I kolejną rzeczą, ostatnią już e, z właśnie z pielęgnacji włosów, e, będzie to odżywka, którą ostatnio kupiłam z tej nowej, e, powiedzmy, serii z firmy Schwarzkopf, ale jest to e, powiedzmy linia, która została e, stworzona przez Claudię Schiffer. Jest to taka maska, ja ją kupiłam tak powiedzmy przypadkowo, bo te maski, te, cała linia już jest w Holandii od e, powiedzmy połowy lutego. I to było dwadzieścia, pięćdziesiąt procent taniej, więc ja ją kupiłam za dwa i pół euro. I to jest y, odżywka właśnie, y, która ma nam włosy zreperować i na rozdwojone końce. I no to w sumie tyle. Myślałam, że to jak maska, to trzeba nie wiadomo ile z nią stać pod prysznicem trzy do pięciu minut, ale nie jest to tylko minutowa maska, która bardzo fajnie <clears throat> moje włosy, one są naprawdę miękkie, gładkie, takie jakby powiedzmy takie satynowe, lejące się. I zużycie jest, nie jest takie aż jej duże. Ja już sobie kupiłam oczywiście następne opakowanie, żeby nie było. I jak najbardziej jestem z tej maski zadowolona. Jak najbardziej ją polecam właśnie takich e, zniszczonych włosów. I powiem Wam, że ja zazwyczaj maski nakładam e, tak kilka centymetrów, e, z dziesięć e, od e, właśnie skóry głowy, ponieważ e, mi się tam włosy przetłuszczają, ale używam tą właśnie maskę i nakładam ją na całe włosy, aż e, poczuję, że te włosy się robią takie powiedzmy miększe, że maska w-, dotarła do każdego włosa. I wtedy właśnie po minucie zmywam ją i włosy są naprawdę super. I ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, y, to jest y, y, taka odżywka do paznokci, która z firmy Trint, która ma za zadanie właśnie zrobić, y, zrobić, y, pomóc w tym, żeby nasze paznokcie były y, twardsze. I dostałam tą właśnie odżywkę właśnie w Goodie Bags y, W Douglasie, jak byłam tam kilka tygodni temu. No i stwierdziłam, że będę to używać, bo tą odżywkę trzeba było używać codziennie przez czternaście dni i później raz co dwa tygodnie. I powiem Wam szczerze, że ja naprawdę nie wiem, co o tej odżywce mam myśleć, bo naprawdę strasznie powoli paznokcie mi rosły. I teraz tego nie widać, ale na przykład jak ja sobie tak przyjadę tutaj właśnie po moim paznokciu, płytce paznokcia, to ona strasznie nierówna. I nie wydaje mi się, żeby właśnie paznokcie jakieś y, twardsze było, bo już mi tutaj jeden się ułamał, praktycznie powinnam go spiłować i zaraz tak zrobię, ale chciałam sobie wymalować paznokcie i no i właśnie może nie na każdym paznokciu jest właśnie różnica w tej na przykład płytce, ale na, na tych o dwóch na pewno ona jest i no jakoś nie podoba mi się ten efekt i mam nadzieję, że będę miała jeszcze kiedyś szansę wypróbowania tej odżywki osiem w jednym z Eveline. A więc, no tak, to było już na wszystko. To byli tacy moi ulubieńcy. Oczywiście to nie jest wszystko, co ja lubię, lubię w tym miesiącu, bo tak bym musiała chyba każdą rzecz pokazać z kosmetyczki i tego, ale to są takie rzeczy, których ostatnio chyba nie pokazywałam, godne uwagi, dla mnie się sprawdzają. A więc to było na wszystko. Do zobaczenia, cześć, pa!